Wizytówki, ulotki, plakaty, banery, pieczątki, gadżety reklamowe. Druk, ksero, oprawy prac, skanowanie, laminowanie, faks V H S na D V D, kafejka internetowa. To wszystko w jednym miejscu. Cyberkultura, ulica Barlickiego czternaście, Kutno. Dzień dobry Państwu, Radosław Wąs. Dziś mamy wtorek, piąty dzień stycznia, a imieniny obchodzą Amelia, Edward, Piotr i Szymon. Zaczynamy wiadomości dnia. Zbliża się koncert zespołu Backspace. Odbędzie się on już piętnastego stycznia o godzinie osiemnastej w sali tarasowej Kutnowskiego Domu Kultury. Backspace to jedna z najbardziej oryginalnych grup na polskiej scenie muzyki improwizowanej. Zespół powstał niedawno, bo w dwa tysiące trzynastym roku. Muzycy z powodzeniem łączą brzmienia akustycznego akordeonu i elektrycznych skrzypiec z możliwościami współczesnej technologii. I mamy jeszcze jedno zaproszenie ze strony Kutnowskiego Domu Kultury, który zaprasza już jedenastego lutego, a więc w przyszłym miesiącu o godzinie osiemnastej na koncert promujący najnowszą płytę Stanisławy Celińskiej, Atramentowa. Znana aktorka odegra swoją kolejną wspaniałą rolę, tym razem pieśniarki, która czaruje słuchaczy swoim charyzmatycznym głosem. Podczas tego wyjątkowego koncertu będzie można usłyszeć utwory skomponowane i napisane przez uznanych autorów specjalnie dla Stanisławy Celińskiej. Niepowtarzalne teksty do kompozycji Macieja Muraszko napisali Wojciech Młynarski, Dorota Czubkiewicz, Muniek Staszczyk oraz Marcin Sosnowski. Ponadto Maciej Muraszko zaaranżował na nowo ulubione utwory artystki. Bilety w cenie sześćdziesiąt złotych do nabycia w kasie Kutnowskiego Domu Kultury, Centrum Teatru Muzyki i Tańca oraz sprzedaży online.
I ze świata muzyki przenosimy się do świata obrazu. czternastego stycznia o godzinie osiemnastej odbędzie się wernisaż wystawy pod tytułem Między czernią a bielą. Między czernią a bielą to wystawa dwóch młodych artystów, Sebastiana Grochowskiego, absolwenta Akademii Sztuk Pięknych w Łodzi, oraz Marcina Wydrzyńskiego, studenta piątego roku tej samej uczelni. Będzie to niezwykła okazja, aby zobaczyć i porównać ze sobą dwie postawy grafików wykonujących pracę w technice gipsorytu. Sebastian Grochocki uzyskał dyplom w dwa tysiące czternastym roku. Zajmuje się grafiką artystyczną, rysunkiem, ale także projektowaniem graficznym. W swojej twórczości odwołuje się do mitologii. Marcin Wydrzyński z kolei to malarz, grafik, ale i rysownik. W grafice i malarstwie skupia się na problemach dość trudnych, bo egzystencji ludzkiej. Od stycznia, drodzy Państwo, zmieniły się przepisy w zakresie udzielania urlopów związanych z urodzeniem i wychowywaniem dziecka. Istotne zmiany zajdą również w kodeksie pracy. Jakie i kiedy? O tym w materiale Kamili Samojło.
Wraz z początkiem roku weszły w życie zmiany w przepisach dotyczących urlopu macierzyńskiego i rodzicielskiego. Zmiana przepisów ma za zadanie ujednolicenie systemu urlopów należnych pracownikom z tytułu urodzenia i wychowywania dziecka.
Do takich najbardziej istotnych zmian należy likwidacja dodatkowego urlopu macierzyńskiego i włączenie tego urlopu do urlopu rodzicielskiego, przez co ten ostatni urlop uległ wydłużeniu o odpowiednio sześć tygodni w przypadku urodzenia jednego dziecka przy jednym porodzie i o osiem tygodni w przypadku urodzenia więcej niż jednego dziecka przy jednym porodzie.
Jedna z ważniejszych zmian dotyczy też okresu, w jakim rodzic ma prawo wykorzystać należny mu urlop rodzicielski. Maksymalnie szesnaście tygodni z puli urlopu rodzicielskiego rodzice będą mogli wykorzystać do końca roku kalendarzowego, w którym dziecko kończy szósty rok życia. To istotna zmiana, która w połączeniu z ewentualnym urlopem wychowawczym pozwoli rodzicom na jeszcze bardziej komfortowe wychowywanie dziecka.
Ustawodawca zdecydował się też na proporcjonalne wydłużenie urlopu rodzicielskiego w przypadku łączenia tego urlopu z pracą w niepełnym wymiarze. Zmieniła się też liczba części urlopu rodzicielskiego. Aktualnie urlop ten może być podzielony maksymalnie na cztery części.
Wydłużony zostaje okres, w którym ojciec będzie mógł skorzystać z przysługującego mu urlopu ojcowskiego w wymiarze do dwóch tygodni. Urlop tego typu będzie można podzielić na dwie części i wykorzystać go nie później niż do ukończenia przez dziecko dwóch lat.
Myślę, że taką też istotną zmianą jest zmiana dotycząca płatnego zwolnienia przysługującego na podstawie artykułu sto osiemdziesiąt osiem Kodeksu Pracy. Aktualnie dotychczas były to dwa dni płatnego zwolnienia dla osób wychowujących dzieci do lat czternastu. Natomiast po zmianie to uprawnienie przysługuje albo jako dwa dni, albo szesnaście godzin. O sposobie wykorzystania tego uprawnienia decyduje osoba uprawniona w pierwszym wniosku składanym o to świadczenie w danym roku kalendarzowym.
dwudziestego drugiego lutego w życie wejdzie jedna z największych i najważniejszych nowelizacji kodeksu pracy ostatnich lat. Zmiany dotyczyć będą przede wszystkim umów o pracę na czas określony, w tym okresu, na jaki mogą zostać zawarte, oraz zasad ich wypowiadania.
Przede wszystkim likwidacji ulega umowa o pracę na czas wykonywania określonej pracy. Ponadto ustawodawca określił sytuacje, w których z tym samym pracownikiem będzie można zawrzeć po raz kolejny umowę o pracę na okres próbny. No i myślę, że taką najbardziej istotną zmianą jest wprowadzenie większych ograniczeń w zawieraniu umów o pracę na czas określony poprzez wprowadzenie dwóch równoległych limitów, mianowicie limitu trzech umów na czas określony oraz limitu trzydziestu trzech miesięcy zatrudnienia na podstawie umowy o pracę na czas określony. Przekroczenie któregokolwiek z tych limitów rodzi skutek w postaci zatrudnienia na podstawie umowy o pracę na czas nieokreślony.
Dodajmy również, że w dwa tysiące szesnastym roku wzrosła płaca minimalna. Najniższe wynagrodzenie wynosi obecnie tysiąc osiemset pięćdziesiąt złotych brutto. Po odliczeniu składek na ubezpieczenie społeczne i zdrowotne oraz zaliczki na podatek dochodowy, w kieszeniach najmniej zarabiających pozostanie około tysiąca trzystu pięćdziesięciu pięciu złotych netto, czyli o sto złotych więcej niż w roku ubiegłym.
W Komendzie Powiatowej Policji w Kutnie pożegnano dziś komendanta, inspektora Jana Kuropatwę. Przypomnijmy, był on szefem kutnowskiej policji od kwietnia dwa tysiące dwunastego roku.
Rzadko się zdarza widok tylu policjantów z trudem tłumiących łzy wzruszenia. Tak było dziś podczas uroczystego apelu pożegnalnego w związku z odejściem na emeryturę komendanta kutnowskiej policji, inspektora Jana Kuropatwy.
Wielu z nas jeszcze nie wierzy w tą decyzję pana komendanta, mimo że ją szanujemy. I nie wynika to, że nie, nie zgadzamy się z tą decyzją, z naszej niesubordynacji, z naszego nieposłuszeństwa wobec pana komendanta, ale chcielibyśmy, żeby taka osoba kierowała naszą jednostką najdłużej.
Poza szczerym wzruszeniem były też życzenia, deklaracje i stała wejściówka na komendę.
Oczywiście pan komendant będzie zawsze mile w naszych progach goszczony. Chcieliśmy wręczyć klucz do naszej komendy, czyli kartę wejściową na zawsze. Panie komendancie, to jest wejściówka. Bo zawsze pan komendant może gościć w naszych biurach, plus kronika Komendy Powiatowej Policji w Kutnie, żeby pan komendant mógł obejrzeć i życzenia. Wszystkiego dobrego.
Ta kończąca się właśnie przygoda z mundurem miała swoje początki we wrześniu tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego piątego roku, kiedy inspektor Jan Kuropatwa trafił do służby w Łęczycy. Komendantem Komendy Powiatowej Policji w Kutnie był od szóstego kwietnia dwa tysiące dwunastego roku. Jak wspomina swoje lata pracy?
Cztery lata wspominam bardzo dobrze, zwłaszcza że wyniki osiągnęliśmy też bardzo dobre. Chciałem przypomnieć, że na cztery lata dwa razy byliśmy najlepszą jednostką w województwie łódzkim, co wcześniej się nie osiągnęła ta jednostka takich wyników. Ale tak jak podziękowałem tutaj moim pracownikom, to dzięki policjantom i pracownikom tej jednostki zawdzięczam takie wyniki, a nie inne i za to im bardzo serdecznie dziękuję.
Podczas uroczystego apelu nie zabrakło kwiatów, podziękowań i życzeń od władz miasta, powiatu i zaprzyjaźnionych służb mundurowych.
W imieniu własnym Zarządu Powiatu i Rady Powiatu w Kutnie składamy Panu życzenia wszelkiej pomyślności, a także zadowolenia z podejmowania kolejnych wyzwań w życiu prywatnym.
Jakie obecnie plany na przyszłość ma były już komendant?
Plany są na razie takie proste, tak? Zająć się troszeczkę, że tak powiem, rodziną, działką, wnukami, że tak powiem, bo mamy w wieku trzech lat i wnuczkę, i wnuka na szczęście, także, także jakieś tam plany zawodowe na razie nie, nie są związane, że gdzieś tam będę usilnie szukał jakiejś pracy, ale y, nigdy, jak to mówią, nie mów nigdy, jeżeli się trafi jakaś oferta i ktoś będzie widział mnie jeszcze w szeregach, gdzie będę mógł pomóc komuś, to bardzo.
Ale na pierwszym planie zasłużony odpoczynek.
Tak jest i bardzo dziękuję oczywiście. Mediom też chcę podziękować, żeście mnie wspierali po prostu i tutaj naszą jednostką, bo to jest bardzo mocne i bardzo ważne po prostu, bo to jest przekaz, który do społeczeństwa dociera.
czwartego stycznia dwa tysiące szesnastego roku inspektor Jan Kuropatwa na własny wniosek został zwolniony ze służby. Do czasu powołania nowego szefa kutnowskiej policji obowiązki komendanta pełnić będzie podinspektor Zbigniew Gruszczyński, dotychczasowy zastępca komendanta powiatowego policji w Kutnie.
Silne mrozy, które trwają od kilku dni, sprawiają, że niestety, ale coraz częściej mamy problem z uruchomieniem auta. Jak zadbać właśnie w ten czas o akumulatory? O tym dla Państwa w materiale filmowym.
Zima to czas niezbyt lubiany przez akumulatory, a dokładniej przez kierowców. W pełni sprawny akumulator przy silnych mrozach traci swoją pojemność nawet do siedemdziesięciu procent. W jaki sposób można zabezpieczyć akumulator w taką pogodę?
Jakieś ocieplenie akumulatorka w środku w samochodzie, no też jakieś tam może być obłożone styropiankiem, tylko nie należy z góry przykładać, żeby nie, jakiegoś zwarcia tam nie było, odpowietrzenie, żeby odpowiednie.
Innym rozwiązaniem jest też zabieranie ze sobą akumulatora do domu na noc, choć w cięższych akumulatorach może to być uciążliwe.
Dbać przede wszystkim również o to, żeby akumulator był cały czas w stu procentach naładowany, bo jeżeli będzie niedoładowany, niestety przy każdym następnym rozruchu to on będzie słab, słab, słab I aż w końcu będziemy musieli go wziąć i tak pod prostownik podłączyć.
O wiele gorzej jest w momencie, gdy nasz akumulator na wstępie jest już choć trochę rozładowany. Wtedy jego pojemność spada nawet do pięćdziesięciu procent. I jest to czas, w którym musimy pomyśleć o zakupie nowego.
Dobór akumulatora do samochodu jest bardzo ważną sprawą. Odpowiedni samochód, akumulator w odpowiednim samochodzie.
Tutaj musimy pamiętać o pojemności samochodu, a także o rodzaju silnika. Ważne jest, czy jeździmy dieslem, czy autem na benzynę. Ceny akumulatorów od kilku lat pozostają na podobnym poziomie i jak przy wszystkich zakupach uwarunkowane są one także marką. Najtańsze akumulatory to wydatek około stu sześćdziesięciu złotych. Pamiętajmy także, że zakupując nowy akumulator musimy w sklepie zostawić swój stary.
szóstego stycznia to uroczystość Trzech Króli. Ulicami Kutna, jak w ostatnich latach, przejdzie uroczysty orszak. Zapraszamy wszystkich chętnych do udziału w uroczystościach.
O godzinie jedenastej trzydzieści rozpoczną się uroczystą mszą w parafii Świętego Wawrzyńca w Kutnie obchody Objawienia Pańskiego, potocznie zwane Świętem Trzech Króli. We mszy weźmie udział orkiestra dęta, a także uczniowie szkół podstawowych, gimnazjalnych i ponadgimnazjalnych. Obecni będą także harcerze. W trakcie mszy świętej nastąpi obrzęd poświęcenia kredy i kadzidła. Zgromadzeni w tym dniu wierni będą mogli zabrać je ze sobą do domu, gdzie kredą będą mogli napisać na drzwiach swoich drzwi K plus M plus B. Natomiast poświęconym kadzidłem będzie można okadzać domy i obejścia, co ma znaczenie symbolicznego zabezpieczenia go przed chorobami i nieszczęściami. Zaraz po mszy nastąpi wymarsz Orszaku Trzech Króli, który przejdzie ulicą Królewską do placu Marszałka Józefa Piłsudskiego w Kutnie. W uroczystościach w tym dniu weźmie udział także zespół pieśni i tańca Ziemi Kutnowskiej. Krośniewice także zapraszają wiernych do wspólnego świętowania w tym dniu. Tam przemarsz zaczyna się o godzinie jedenastej czterdzieści pięć ulicami Kwiatową, trzeciego Maja i Poznańską. O godzinie dwunastej nastąpi msza w kościele parafialnym, a po niej spektakl pod tytułem Polskie Betlejem.
To wszystko w tym serwisie informacyjnym. Ja Państwa żegnam, zapraszam na prognozę pogody i do zobaczenia jutro.
W nocy zachmurzenie umiarkowane w Kutnie. Przelotne opady śniegu w Łowiczu i Łęczycy. Temperatura minus trzynaście stopni w Kutnie, minus dziewięć w Łowiczu i Łęczycy. Ciśnienie wyniesie dziewięćset dziewięćdziesiąt cztery hektopaskale. W dzień przelotne opady śniegu w całym regionie. Temperatura minus pięć stopni w całym regionie. Ciśnienie wyniesie dziewięćset dziewięćdziesiąt cztery hektopaskale. W nocy pochmurno w całym regionie. Temperatura minus osiem stopni w całym regionie. Ciśnienie wyniesie dziewięćset dziewięćdziesiąt cztery hektopaskale. W czwartek przejściowe zachmurzenie w całym regionie. Temperatura minus cztery stopnie w całym regionie. Ciśnienie wyniesie dziewięćset dziewięćdziesiąt trzy hektopaskale.